Enoch, Kolumbia, orędzie Boga Ojca. Niech pokój mój będzie z wami, ludu mój, dziedzictwo moje. Dzieci moje, furia przyrody zaczęła się budzić. Wiele miejsc na ziemi zniknie z powodu przemiany stworzenia. Kiedy wulkany zaczną wybuchać jeden po drugim, nie będzie żadnego miejsca na ziemi, które by przestało się poruszać. A regiony przybrzeżne będą najbardziej dotknięte przez przebudzenie się wulkanów i ruchy skorupy ziemskiej. Smok wielkiego kraju na północy, Yellowstone w U S A, jest bliski erupcji, a gdy ten się przebudzi, podążą za nim jak w łańcuchu inne smoki ognia. Biada ci, Babilonio tych czasów ostatecznych, ponieważ jeśli się nie nawrócisz i nie powrócisz do mnie skruszona, wówczas ogień, który wytryśnie z wnętrzności twojego żółtego smoka, angielski Yellowstone, żółty kamień, okryje cię żałobą. Bardzo szybko ogień z nieba i ogień z wnętrzności ziemi oczyści moje stworzenie i moje stworzenia i znikną narody bezbożne. Zaczynają się dni mej sprawiedliwości i nie ma już powrotu. Pośrodku boleści i ucisku przyjdzie moje ostrzeżenie, które was obudzi i uświadomi wam, że jedyną drogą, jaką macie iść, jest droga zbawienia waszej duszy. Na nowo mówię wam, ludu mój, zachowajcie spokój w dniach oczyszczenia. Módlcie się i uwielbiajcie chwałę Bożą, aby wszystkie wydarzenia, jakie na was przyjdą, były dla was łatwiejsze do zniesienia i abyście mogli znieść wasze oczyszczenie, nie tracąc głowy. Narody bezbożne, jeśli się nie nawrócicie przed ostrzeżeniem, poznacie surowość mej sprawiedliwości. Narody, w których codziennie łamie się moje przykazania, w których ustanowiono prawa przeciwne naturze, w których przelano krew moich niewiniątek, aborcja, w których króluje zło, niesprawiedliwość, a grzech zapuścił korzenie, mówię wam, wasze dni są policzone, zważone i zmierzone.
Jeśli się nie odwrócicie ze skruchą od waszych ohydnych czynów, to sprawię, że znikniecie w ogniu mej sprawiedliwości i nie pozostanie żadne wspomnienie o was, o grzeszne narody. Trwa już odliczanie do końca czasu waszego istnienia. Wyjdźcie, wyjdźcie, ludu mój, z narodów bezbożnych. Apokalipsa osiemnaście, cztery, osiem. Bo już postanowiłem ich karę. Ruina i proch, oto co z nich pozostanie. Ich ziemia pozostanie jałowa, nikt nie powróci, by na niej zamieszkać. Ni żadne ziele tam nie wyrośnie. To czas, ludu mój, w którym musicie opuścić te narody, a wy, którzy jesteście cudzoziemcami, musicie powrócić do miejsc waszego pochodzenia. Ostrzegam was z wyprzedzeniem, aby tak, jak uczynił Lot ze swoją rodziną, tak wy również, żebyście porzucili te bezbożne narody, ponieważ anioł mej boskiej sprawiedliwości uderzy ich swoim mieczem ognistym. Czas mego miłosierdzia jest już w swoich ostatnich tysięcznych częściach. Biegnijcie, biegnijcie, grzesznicy, by uporządkować wasze rachunki, nim wyczerpią się dni mojego miłosierdzia, ponieważ nadchodzą dni mej sprawiedliwości i wówczas już was nie wysłucham. Pozostańcie w mym pokoju, ludu mój, dziedzictwo moje. Wasz Ojciec, Jahwe, Pan narodów. Dajcie poznać moje orędzia zbawienia po wszystkich krańcach ziemi, ludu mój. szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Drodzy bracia i siostry, nie bójmy się tego, co ma nadejść. Gdybyś był dzieckiem i czekał na to, aż wróci twój kochający ojciec, to bałbyś się, jak już przyjdzie, czy raczej byś się radował? Katolicy czekają na przyjście Pana i mają być gotowi na Jego przyjście. A jak Pan przyjdzie, to katolicy mają się z tego faktu cieszyć, a nie przerażać.
Niczego się nie bójmy. No bo czego się tutaj bać? Że Jezus przyjdzie? To przecież nie jest żaden powód do strachu. Pomyśl sobie raczej, że przychodzi do ciebie twój kochający Ojciec, Bóg. Bać się powinni ci, co Boga w sercu nie mają, co pogardzają Nim i Jego prawami. Takie osoby powinny jak najszybciej przystąpić do spowiedzi świętej, spowiedzi generalnej z całego swojego życia. Tacy ludzie powinni w szczególności zawierzyć siebie i całą swoją rodzinę miłosierdziu Boga, najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. Ci, którzy Bogu ufają i Go kochają, nie powinni się bać. Odwagi i wiary, chociaż trochę wiary i zaufania, że Jezus ma wszystko pod kontrolą. Najlepiej jak oddacie siebie i swoje rodziny miłosierdziu Jezusa, najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. I ufajcie temu miłosierdziu i temu potężnemu wstawiennictwu. Wtedy strach was już nie ogarnie. Pamiętajmy również o tym, aby przyjmować jak najczęściej Komunię Świętą i jak najczęściej adorować Jezusa w Jego świętym tabernakulum, powierzając Mu wszystkie troski i problemy. Amen.